Nie wiem. Kurde, nie wiem. Szukam od dziesięciu minut tego rękawa. Na drugiej ręce no nie mam, w kieszeniach też nie mam, sprawdzałem. Poszedłem nakarmić Ryśka, nie ściągałem rękawa, potem poszedłem się załatwić. Ściągnąłem rękaw, by umyć ręce i zniknął, kurwa. I zniknął. Kurwa. Słuchawkę lewą podczas szukania zostawiłem gdzieś.
<laughs> Wszystko gubi, kurwa. Tu rękawiczkę, tu jedną słuchawkę, dziadek już tam, kurwa, nie wie, co się dzieje w domu, kurwa, swoim. <laughs> Wszystko gubi, kurwa, co chwilę.
Nie mam siły już z tym. Jezus Maria.
<laughs> Ja też tak skończę, jak będę miał trzydzieści lat, za pięć. O mój Boże! Ty, nie za pięć, ale za sześć, kurwa, czekaj, co? Ja mam dwadzieścia cztery, czyli serio, za pięć sześć lat będę miał trzydzieści lat. Co? Nie, kurwa. To jest niemożliwe. Ja... Jak za pięć lat trzydzieści, kurwa? O co tu chodzi? Tak, Luke, tak. To ja będę już ank jak chuj, no. To ja już będę ankiem ostrym. Ja pierdolę, jaki ze mnie będzie wujaszek. Boże, będę w ogóle coś tam kojarzyć jeszcze, kontaktował. Yy, za pięć lat chciałem tak o. Na pewno swoją chatę i to taką, o Jezu, dopierdol z takim długim basenem, że mogę normalnie sobie tam walić okrążenia. Eee, dwa piętra, duży garaż, jakieś zajebiste samochody, G-klasa, jakieś takie wynalazki. To na pewno, to musi być. Eee, żebym miał tam kurwa gdzie zapewnić jakieś właśnie mojej kobitce, jakiś w ogóle, żeby to miało wszystko ręce i nogi i kiedyś dzieciom. Także to muszę mieć. A po drugie to tak o, już będę do kur... chyba jak Pudzian za pięć lat. Eee, za trzecie, no nie wiem, żebym dużo kasy miał po prostu. Nawet jakby świat się zawalił, to mam w pi... tam kupionych rzeczy, jakieś tu mieszkania, coś tam. Także dwa tysiące trzydziesty coś takiego widzę. pięć lat tak będzie wyglądało. Musi tak wyglądać. Nawet nie ma innej opcji, że tak nie będzie wyglądać. Musi. To już jest zapisane w historii wszechświata, że tak musi być. I tego już się nie da skasować, usunąć, nic się nie da zmienić. Nie da się. Tylko no muszę poczekać, bo nie da się od razu. Tego się, tego się przyspieszyć akurat nie da. To się stanie, tylko ja muszę czekać.